Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, to nie jest kolejny odcinek fabularny. Grubasek jak zwykle na tle. I to jest odcinek wyjaśniający, kto kim jest, jaka jest fabuła i o co w tym wszystkim chodzi, żebyście wiedzieli. Po kolei. Bo nam to zajmie długo, więc. To jest syn dziadka Marka, który ma 28 lat i ma na imię Kamil. To jest strażnik Teksasu. A to jest dziadek Marek. Ma około tak 60, może 69 lat. Jest jednym ze strażników. Ale to zaraz wam powiem. To jest Tomcio. A to jest człowiek, którego mają pilnować, bo o to w tym wszystkim chodzi, że ten chłop, czyli król przestępców, o taki król przestępców, rusza do nowego zamku Herbules, który gdzieś tam jest, który był w katalogu na którymś kanale pokazanym niemieckim. I on stworzył armię i chce pokonać otchłanie, za które nie on odpowiada, ale ktoś inny. Ale jak chcecie, to wam pokażę kiedyś tą postać, ale na razie wokół akurat tych się rozgrywałem. Jeśli wam się spodoba, to się oczywiście dowiecie o tej postaci, która chce pokonać dziadka Marka. Ale tam wiecie. To jest Wojtek, a to jest Adaś. To jest ojciec dziadka Marka. To jest mama dziadka Marka, jego córka dziadka Marka. To jest Kawaleron. O ten. Czyli wróg dziadka Marka od zamierzchłych czasów. A to jest nowy wróg dziadka Marka, czyli Roman, do jednostki, której należy dziadek Marek, czyli do Markowskich. Ta jednostka składa się z Markowskich, czyli z ich imienia.
To jest jednostka, której się potrafi bić. Tej jednostki nie założył dziadek Marek. Potrafią się bić, biją się z przestępcami, ale nie, z niektórymi Markowskimi się pokłócili. O tym też się dowiecie, jak wam się spodoba ta seria. I Roman należy do tych Markowskich, którzy się z nim sprzeciwili. To jest żona Tomcia. O taka. A to jest syn Tomcia. To jest córka Tomcia. To są ojciec Tomcia. O Jezus. A to jest jego mama. To jest Sir Daxon, czyli jeden rycerzy z Sokolich Jeźdźców Herbów, który kiedyś tam istniał, czyli wrogów rycerzy Herbules, jak się domyślacie. Sir Daxon, rycerz Herbules. I oczywiście król ps... A nie, tego... A, jest oczywiście najpotężniejszy i najważniejszy czarownik czasu. A jakby ktoś nie wiedział, to są rodzice Harolda, jakby się ktoś to zastanawiał. Ta pani... A nie, to przepraszam. Matka Harolda inaczej wygląda, to jest żona dziadka Marka, ale w każdym razie nie musicie, jak mama Harolda wiedzieć, jak wygląda, to się tam dowiecie, jak będziecie oglądać. To jest mama dziadka Marka, przepraszam, ale to jest jego ojciec, ale jego matka gdzieś tam jest, ale jego ojciec i tak się bije, więc to jest i tak ważniejsza postać, ważniejsza niż jego żona.